Cześć, zapraszam na szybki jeszcze unboxing bez testu. Unboxing, prezentację. Co Wam dokładnie przedstawię. Kupiłem jakiś czas temu kleje do kleju, znaczy no do pistoletu na Jan Julek, jak to dobrze powiedzieć. To jest glue sticks, czyli ta pałeczki kleju do pistoletu, do kleju na gorąco. Och, wreszcie. Możecie tym łączyć drewno, metal, card, to jest karton, glass, szkło, materiały, plastik, ceramikę i znacznie więcej różnych materiałów. Tutaj mamy klej z Pepco, kupiony za 6 zł, gdzie macie 32 pałeczki kleju. Takie nie za długie, nie za długie, nie za krótkie. O. I jeśli chodzi o klej na gorąco, to tutaj nie ma za specjalnie co pokazywać, ani nie chcę pokazywać. No klej klei jak jest gorący i zastyga, robi się taki twardawy, chociaż elastyczny. Nie wiem, kto mi to w ogóle otwierał. Prawdopodobnie mój siostrzeniec gdzieś go wygrzebał z regału czy z szafki. Ogólnie nie jest to otwarte, ale jest. Klej sobie damy na bok. Tak po prostu chciałem się pochwalić, że w Pepco kupiłem za 6 zł. A tutaj mamy pistolet do kleju na gorąco ze sklepów sieci Dino, czy z sieci sklepów Dino. Kupiłem go ostatnio za 10 zł, chociaż były na niego wcześniej promocje. To nie kupiłem jednak, a szkoda, bo ja ogólnie taki pistolet już miałem. Miałem taki pistolet kupiony jeszcze za czasów, nie wiem, 2011, 12 czy 13 rok, jakoś tak to było. I kosztował mnie kilkanaście złotych na promocji najtaniej na Allegro. A patrzcie na to, minęło ponad 10 lat i kupiłem taki pistolet normalnie w markecie po normalnej cenie 10 zł. Identyczny z tym, co ja miałem. Naprawdę, identyczny pistolet do kleju na gorąco. Tamten pistolet to nie wiem, gdzieś zaginął w akcji, już go nie widziałem. Na klej 7 mm, taki niby model, moc 20 W, wystarczająco dla większości osób. W zestawie są 3 wkłady kleju. Importer TIA, spółka z o.o. dla Dino oczywiście, wyprodukowano w Chinach. Cena normalna 9,99. On był chyba na promocjach po 8 zł. Wkładu kleju polimerowego. A to ja nie wiedziałem, że te laski kleju to jest klej polimerowy, szczerze mówiąc. Ha, dowiedziałem się czegoś nowego, bo nie wiedziałem tego serio.
Można ogólnie kupić dłuższe wkłady o tej średnicy. Można kupić jakieś takie, kiedyś widziałem. Nawet chyba mam jeszcze z tamtego starego pistoletu, co zaginął w akcji. Pewnie ktoś gdzieś pożyczył, zabrał, nie przyznał się i tak dalej. No nie ma sensu szukać, skoro za 10 zł kupiłem nowy. I w sumie cóż, trzeba zrobić unboxing. Czy da się to? Nie da się tak, jakbym chciał to otworzyć, więc szukamy opcji naokoło. Zaczniemy sobie objeżdżać po obwodzie. A w ogóle w sumie jak mam nożyk do tapet, to chyba będzie prościej tym jechać. Szybciej, może też, może niebezpieczniej, ale szybciej. No tak nawet jest jeszcze szybciej. Zawsze takie rzeczy objeżdżam do końca, bo ja wiem, że odpady w Polsce i nie tylko dziwnym cudem trafiają w innych krajach, trafiają na jakieś wysypiska czasem, a potem do morza. I nie chcę na przykład, żeby podusiły się ryby czy jakieś małe żyjątka w wodzie. Bezpieczniej jest to po prostu idealnie objechać w całości dookoła i w ten sposób wyrzucić na tworzywo do segregacji. Klej jest taki trochę zażółcony. To jest klej polimerowy? Ja nigdy nie wiedziałem, że to się nazywa klej polimerowy. Ja to zawsze mówiłem klej do pistoletu na gorąco. I mówiłem na to te pałeczki kleju. Albo laski, co brzmi źle, ale trudno. Mamy uchwycik, który się tu montuje. No, w sumie można zamontować sobie, ale powiem Wam tak, ja zawsze robiłem jedną modyfikację, bo ja zawsze zawsze w tych pistoletach objeżdżałem z jednej strony, tak, z jednej strony robiłem ścięcie tutaj, żeby łatwiej było. Damy sobie na bok ten ucięty plastik, żeby łatwiej było składać tą podpórkę, gdy jest Gdy jest zamontowana tak po prostu, bo ona musi być według mnie, chyba że ktoś ma jakiś taki uchwyt do tego dedykowany, że sobie odkłada, to spoko, albo kładzie cały czas na leżąco. Ja nie jestem fanem, ta podpórka jest super według mnie. Skoro tu było ścięte z tej, to tutaj zetnę z tej. Ten nożyk już mam stępiony, trochę słabo, ale cóż, musi wystarczyć. Tutaj można nawet lepiej ściąć. Z tej strony jak się będzie do otwierania składać, to będzie dobrze. Ja już to przetestowałem, więc polecam coś takiego zrobić. To się i tak wytrze, jeśli tam jest jakieś nierówne tworzywo. Dobra, zamontujemy sobie. O, i składa się to znacznie lepiej, bo zawsze to się jakoś tak blokowało, ciężko to było na przykład odgiąć z powrotem. I ja miałem zawsze wrażenie, że potem ta blaszka od tej stopki czy podpórki to się zaczyna rozjeżdżać i puszcza po prostu. Ale żeby nie było, zaczepiłem sobie przewodem o statyw. Trochę na temat specyfikacji złóżmy sobie tą ochronkę. Ona może być cały czas, nie przeszkadza w używaniu. Jak widzicie, łapie co ma łapać. Tutaj jest taki dzyndzolek, co łapie klej podczas przesuwania, dlatego go przesuwa tutaj do tej komory, gdzie jest wokół niej grzałka i ta grzałka podgrzewa ten klej i potem ten klej wypływa tutaj przez tą końcówkę. Końcówkę można byłoby tak na dobrą sprawę nawet przeszlifować ładnie jakimś drobnym papierem ściernym, żeby była ładna, gładka. Na ten moment nie będę tutaj nic kombinował. Tutaj ta guma się obraca, czy mi się wydaje? Chyba mi się wydaje, że się obraca, ale może nie. Może nie. Chyba nie. To jest chyba silikon, więc on wytrzymuje 300 stopni, bo inaczej to by się stopił. Na tamtym moim pistolecie do kleju na gorąco też miałem coś takiego, więc to musi być silikon prawdziwy, nie jakaś guma podrabiana, że to wytrzymuje temperaturę i się nie topi. Guma to by puściła pewnie. Super. Znaczy ja jestem zadowolony. To jest dla mnie idealny pistolet, żeby nie inwestować nie wiadomo ilu pieniędzy.
A w tą stronę już się przeteguje. I to nie jest kwestia tutaj tego, że ja to tutaj na tym trójkącie wewnętrznym zrobiłem, tylko po prostu tutaj jest coś jeszcze nie halo. Mam wrażenie, że ten rowek tutaj był źle odlany albo taka wada fabryczna. Ale nie przeszkadza to, jeśli ktoś mocno nie naciska, to się nic nie dzieje. Ja muszę to naprawdę mocno uderzyć albo docisnąć konkretną wagą, tak na dobrą sprawę chyba ze 2 kilo muszę włożyć siły, żeby to się odgięło. Ale ja to postaram się poprawić, żeby może dremelem, właśnie dremel to jest taka szlifierka, jak to się nazywa? Gdzie macie bolec, tak? Nie oscylacyjna. Chociaż oscylacyjna też by mogła być. Ale to jest szlifierka, się mówiło na to, dobra, nie chcę mówić, bo niektórzy się przyczepią, że jakieś podteksty albo że to brzmi źle, więc odpuszczę. No, po prostu dremel. Dremel duży czy dremel mały, bez problemu powinien się nadać. Maszynka tego typu. Wygląda to naprawdę git. Montujecie sobie klej tak, dociskacie do końca, no już nawet prawie cały się chowa. I jak zaczyna grzać i łapać już temperaturę, trzeba co jakiś czas delikatnie naciskać, aż zacznie ten klej faktycznie popychać i on idzie i tutaj się topi i wypychany jest tutaj przez tą końcówkę. Ja sobie wyciągnę ten klej polimerowy. Nie wiedziałem, że to jest klej polimerowy, naprawdę dobrze się czegoś nowego nauczyć. Odkładamy sobie sam pistolecik na bok. Czy coś tutaj jeszcze jest na tej etykiecie ciekawego? Sposób utylizacji. Moc 20 W, czyli bardzo mało, ale bezpośrednio z gniazdka sieciowego. Wtyczka jest jak wtyczka, kabel lichy, podejrzewam, że tu jest żyła, nie wiem, 0,25 albo 0, przepraszam, pół milimetra kwadratowego w przekroju, bo nie sądzę, żeby większa była. Do 20 watów to wcale nie potrzeba jakoś dużego przekroju kabla, ale fajnie jakby był dobry ogólnie kabel jakościowo, czyli z miedzi czy coś ten deseń. Moc znamionowa 20 watów przy 230 V to jest, o rany, 20 watów. Tak na szybko w głowie licząc, to wychodzi mi, że to pobiera z 0,05 ampera.
No może więcej, bo około 7, 8, może maks 10. Czyli 1/10 ampera. No dobra, 1/10 ampera by się zgadzało mniej więcej. To jest bardzo mało. Ale kurczę, ten przewód fajnie jakby było zobaczyć, jaka jest żyła. Pokażę Wam, jak producenci oszczędzają. Ja pamiętam, że w tamtym moim pistolecie do kleju na gorąco, mimo że był identyczny był, to kabelek był chyba jeszcze gorszy niż tutaj, czyli coś się poprawiło po czasie. Możliwe, że po prostu dystrybutorzy, którzy zamawiali towar, mieli pretensje i go reklamowali dosyć często. Albo po prostu nie chcieli brać. Tu najlepsze jest to, że nie można nic rozczytać. Ja nie wiem, czy w ogóle taki kabel może być, czy urządzenie z takim kablem może być dopuszczone do sprzedaży. Bo oznaczenie na kablach chyba zawsze powinno być widoczne. Nie wiem, ja poszukam oznaczenia jakiegoś w miarę, ale tu nic nie widać. Naprawdę nic nie widać. Wygląda, jakby to, co w kablu odciskuje dane, było wytarte, uszkodzone albo coś ten deseń. Można byłoby się z tego względu powołać na wadę prawną albo na niebezpieczeństwo produktu, bo nie wiesz, jaką ma specyfikację. Ale nawet jakby to była żyła wielkości włosa, to jest wystarczająca, naprawdę. Grubości włosa, przepraszam. Wielkość czy długość nie ma znaczenia, tylko wielkość czy długość, tak. Tylko grubość włosa. O to mi chodzi jako porównanie. Dobra. Instrukcja. Dysza, otwór ładowania kleju, spust, przewód zasilający standardowo. Tutaj nie ma za specjalnie konkretnych informacji. Sam pistolet jest z Dino. Nie wiem, czy był pistolet do kleju na gorąco w Pepco, bo z Pepco są kleje. I nie wiem, czy pistolet do kleju na gorąco w Pepco nie był jakoś akurat znacznie droższy.
Że ja go nie kupiłem, bo ja bym normalnie kupił. Normalnie chciałem kupić i kupiłem niedawno w Dino. Aż muszę z ciekawości, jak będę w sklepach typu Deals, Pepco, Action, zobaczyć, po ile tam są kleje do, Boże, pistolety do kleju na gorąco. Aż jestem ciekaw. Ale mówię, taki pistolecik za 10 zł bez problemu spełnia większość potrzeb normalnego użytkownika. Także ten klej, no jedyne co może bym zrobił, to bym odtłuścił te kleje z wierzchu, bo mam wrażenie, że są jakimś takim smarem albo czymś usmarowane, co może mieć negatywny wpływ potem na sam klej albo na to, co się klei. Nie wiem, ja bym to odtłuścił dla pewności, wiecie? Albo benzyną, albo alkoholem jakimś czystym. Spirytus czy alkohol izopropylowy byłby użyty przeze mnie na pewno. I aż jestem ciekaw, czy po przetarciu benzyną ekstrakcyjną coś z tego odejdzie, na przykład jakaś warstwa, czy się zrobi ten klej mniej gładki, klejący, taki jakiś tutaj taki jakby lepki od smaru, od czegoś w ten deseń, wiecie, o co chodzi. Ale dobra, na ten moment to wszystko. Jak będzie okazja, to Wam pokażę, jak działa pistolet w użytku. Na ten moment to wszystko. Jeśli się podobało, zachęcam do lajkowania filmów, do zasubskrybowania kanału. Pomoc znajdziecie na grupie Telefonawka Pro na Facebooku. Telefonawka Pro, bez Pro to nie moja grupa. I tyle. Na razie, trzymajcie się, hej.